Może coś nagramy na swój kanał. No, możemy nagrać, jak gramy na komputerze. Nie, lepiej nie, bo to się słabo wybija.
Dzisiaj będziemy nagrywać, jak się włamujemy do opuszczonego domu starego dziadka. Razem z Kornelem i Kamilem.
Oglądajcie do końca.
Wchodzimy.
Patrz.
Ale nienormalne.
Ale czad. Myślicie o tym, co Tak.
Ja się w to nie mieszam!
Ale dobra, ty nie umiesz się bawić. To twój problem. No ale no. Jak ci się nie podoba, to sobie idź. Moi rodzice wyjechali do pracy.
Dobry, dodzwoniliście na policję?
Tak.
Bo jest taka sprawa, bo moi przyjaciele chcą obrabować dom.
Tak.
Ono nie może tam wejść.
Stój, policja! Dzień dobry, z tej strony młodszy y, posterunkowy Kamiński i wyższy posterunkowy Wojciechowski. Co to się dzieje?
Oj.
Skąd ci to przyszło do głowy? Wiesz, że w najgorszym y, przypadku i tak wa- grozi wam prokurator. Macie ten filmik?
Kaja go ma.
Otwórz tam namierzymy tych chłopaków, ale to nie zmieni naszej sytuacji.
Udało ci się namierzyć tych zabraniaków?
Tak, to nie było trudne.
A z tymi naszymi co zrobili?
Może tylko na pewno.